Kółeczko, czyli jak rozkręcić psa.
Jeżeli twój pies się nudzi, naucz go kółeczka. Dlaczego? Im większej ilości zachowań nauczysz swojego psa, tym lepszą będziesz miał z nim relację.
Do ćwiczeń przydadzą nam się ulubione przysmaki twojego psa.
To jest Piksel. Ma 11 miesięcy i dziś nauczy się kręcić dookoła.
Plan działania. Naprowadź psa przysmakiem, tak aby wykonał obrót. Naprowadź psa pustą dłonią, tak aby wykonał ten sam ruch. Zredukuj gest dłoni i dodaj komendę obrót. Krok pierwszy. Naprowadź psa przysmakiem.
Zainteresuj psa przysmakiem. Wykonaj ruch kołowy przed sobą, tak jakbyś cofał wskazówkę zegara z godziny 6 w przeciwnym ruchu do ruchu wskazówek zegara. Po wykonanym ćwiczeniu nagródź psa. Dobry pies, super, świetnie, ekstra. Dawaj, tak jest, dobry piesek, bardzo ładnie.
Krok drugi. Naprowadź psa pustą dłonią.
W kolejnym etapie udaj, że trzymasz w dłoni smakołyk. Dobrze, świetnie. Wykonaj ten sam ruch. Dobrze, bardzo ładnie. I po wykonanym ruchu nagródź psa z drugiej ręki lub wyciągniętym smakołykiem z saszetki. Chodź, Piksel, dawaj, zobacz. Super, świetnie. Tak jest, ekstra, dobry pies. Super, ekstra. Zobacz, Piksel. Tak, no brawo, super piesek. Ekstra gość.
Krok trzeci. Zredukuj gest dłoni.
W kolejnym etapie staraj się ograniczyć ruch, którym naprowadzasz psa, tak żeby docelowo naprowadzić psa niewielkim ruchem palca. Zobacz, Piksel. Tak jest, no brawo, super. Ekstra. Dobrze, brawo, super.
Krok czwarty. Dodaj komendę obrót.
Każdy z pokazanych etapów trenuj przez co najmniej tydzień. Jeżeli chcesz, aby twój pies reagował na komendę słowną, najpierw wydaj komendę słowną, na przykład obrót, później pokaż gest, w trzeciej kolejności pochwal i nagródź psa. W ten sposób trenuj przez kolejny tydzień. Jeżeli twój pies po tygodniu będzie reagował na komendę słowną, odniosłeś sukces. Jeżeli nie, wróć do wcześniejszego etapu.
Podsumowanie. Naprowadź psa przysmakiem, tak aby wykonał obrót. Potem naprowadź psa pustą dłonią, tak aby wykonał ten sam ruch. Następnie zredukuj gest dłoni i dodaj komendę obrót. Powodzenia!